Przede wszystkim po zakupie namiotu sprawdźcie go w domu, rozłóżcie go, zobaczcie, czy jest kompletny, czy ma wszystkie szpilki, śledzie i tak dalej.
Warto sprawdzić też, jak się ten namiot rozkłada, bo czasem dojeżdżając na miejsce już w nocy musimy szybko go rozbić, bo dzieciaki chcą iść spać.
Potem składamy oczywiście ten namiot z powrotem, pamiętając o tym, żeby pozamykać wszystkie okna, wszystkie drzwi, po, pozamykać wszystkie zamki. To jest bardzo istotne przy ponownym rozkładaniu go w terenie i naciąganiu. Przy, gdy naciągamy te odciągi i mamy jakiś zamek otwarty, to wiadomo, że go naciągniemy mocniej i wtedy tego zamku nie zamkniemy.
Na miejscu dokładnie sprawdzamy miejsce, w którym chcemy się rozbić, gdzie wschodzi słońce, gdzie będzie zachodzić słońce, jak to słońce operuje w ciągu dnia, gdzie jest cień, który pozwoli nam komfortowo spędzić pobyt na kempingu.
Przed rozłożeniem namiotu oczyszczamy oczywiście cały teren, do tego warto wykorzystać dzieci, żeby pozbierać wszystkie szyszki, wszystkie patyki, wszystkie gałązki, które leżą na podłożu.
Wracając do domu, najpierw dokładnie staramy się oczyścić cały namiot, całą podłogę i też przetrzeć najlepiej ręcznikiem papierowym podłogę, po to, żeby zlikwidować jak najwięcej wilgoci, żeby ten namiot nie był wilgotny. Po powrocie do domu jeszcze raz go rozłożyć, pozwolić tej wilgoci odpłynąć, po to, żeby nie był zniszczony po prostu w kolejnym sezonie.